W tym meczu emocji nie brakowało, choć ostatecznie nie było to szczęśliwe zakończenie dla piłkarzy MKS Tęczy Homanit Krosno Odrzańskie. W 26. kolejce piłkarze Multicolores na wyjeździe zmierzyli się z Zorzą Ochla. Niestety spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy. Zorza Ochla wygrała 3-2. Po pierwszej połowie zespół Zorzy prowadził 1-0. Kolejna bramka dla gospodarzy padła 3 minuty po rozpoczęciu drugiej części gry. Za to w 69. minucie zespół Tęczy strzelił gola tzw. kontaktowego, a w 80. minucie nastąpiło wyrównanie. Niestety dla piłkarzy z Krosna Odrzańskiego decydująca bramka dla gospodarzy padła z rzutu karnego w doliczonym czasie gry. Po porażce Tęcza spadła na szóste miejsce, mając na swoim koncie 11 zwycięstw, 7 remisów i 8 porażek. 54 gole strzelone, 37 straconych. To bilans i to niezły piłkarzy Multicolores. Przed nimi jeszcze 4 serie gier. W najbliższej 27. kolejce w sobotę 25 maja o godzinie 16 na stadionie przy Pocztowej Tęcza zmierzy się z zespołem Czarni Drągowina. W ostatnich kolejkach czeka ich kolejno wyjazdowe spotkanie z Sieniawą Żarską, domowy mecz z Czarnymi Rudno i wyjazd na spotkanie z Alfą Jaromirowice.